Друзья, всем привет! Dzisiaj będzie długo obiecywany filmik o tym, jak napełnić kartusz gazowy, kartusz gazowy gwintowany. Pokazywałem już swego czasu, tu wkleję, jak napełniać kartusz taki dwustudwudziestosiedmiogramowy, tak zwany dezodorant. A dzisiaj napełnimy kartusz, kartusz gwintowany. Ten akurat jest trzystugramowy i ten mi się właśnie skończył. Także pokażę Wam, jak je napełnić. Jak już wiele razy mówiłem, te kartusze są w różnych rozmiarach. Ten jest trzystugramowy, mam taki czterystopięćdziesięciogramowy i najmniejszy stugramowy, taki najbardziej kompaktowy, o gdzie ostrość, najbardziej kompaktowy do, do jakiejś piesze wycieczki czy wycieczki rowerowe. Te dwa są pełne, natomiast ten będziemy, będziemy dzisiaj napełniać. Zaraz pokażę, co jest potrzebne do tego. Dzisiaj może w nie najpiękniejszych okolicznościach przyrody, bo jestem dzisiaj w Helu, mam małą robotkę do zrobienia, ale to nieistotne. Napełnić można wszędzie. Także zaraz pokazuję, co jest potrzebne do napełnienia, jaki sprzęt trzeba zgromadzić. No i będziemy napełniać. Przy okazji serdeczne pozdrowienia dla Magdy i Marka z kanału MadziaBoho, których tu spotkałem na Helu. Ot ja tu. A oni tu już od dwóch miesięcy, ciężko pracując. Na pewno ich znacie, ale wpadnijcie na ich kanał. Zamieszczę link pod spodem. Przesympatyczni ludzie, którzy ciężko pracują, a jednocześnie podróżują kamperkiem. Dobra, mamy cały potrzebny sprzęt. Przy okazji zastrzeżenie, nie wolno tego robić. Nie róbcie tego w domu. Zrobiłem to, żebyście wy nie musieli. Pamiętajcie. W każdym razie potrzebujemy pusty kartusz. Kartusz gwintowany, przypomnę. Czyli z wejściem gwintowanym. Potrzebujemy wagę kuchenną, jakąkolwiek inną, ale dokładną. Potrzebujemy przewód do napełnienia. Link do tego przewodu zamieszczę w, w opisie filmu. Pokazywałem go już przy okazji napełnienia kartuszu, kartusza dwustudwudziestosiedmiogramowego. Ten przewód ma z jednej strony podłączenie właśnie do gwintowanej butli, z drugiej złączkę do dużej butli jedenastokilogramowej. Ja jeszcze dodatkowo dokupiłem w Leroy Merlin przejściówkę z tego dużego podłącz-, podłączenia do dużej butli na małą butlę turystyczną. I dodatkowo potrzebujemy gaz. Gaz bądź to w takiej właśnie jak ja mam, to jest trzykilogramowa butla, tu jeszcze resztka mi tego gazu została, bądź też jedenastokilogramowej, bądź jakiejkolwiek innej butli, z której będziemy ten gaz przelewać. I pamiętam, nie, pamiętajcie, nie wolno tego robić. Podłączamy, pokazuję co i jak. Pierwsza czynność, jaką trzeba zrobić, to sprawdzić na pewno, czy jest kartusz pusty. Tutaj w środku jest taki zaworek.
Jego wystarczy wcisnąć, upuścić resztki gazu, tudzież głównie tam powietrze się gromadzi, więc trzeba to, trzeba to opróżnić, żeby był po prostu całkowicie, całkowicie pusty ten kartusz gazowy. Ok, jest puściutki. Teraz czego zważyć? Ogólnie zasada jest taka: trzysta gram gazu w takim tym konkretnym kartuszu, mówię w tym trzysta, w tym sto gram gazu. Jezu, gdzie jest ostrość? Halo, pani ostrości. Dobra, tu mamy. W tym kartuszu sto gram gazu, w tym kartuszu czterysta pięćdziesiąt gram gazu. Żeby napełnić, trzeba po prostu sprawdzić, ile pusty kartusz waży. Także bierzemy wagę, tarujemy ją, ustawiamy w gramach. Jest na zero, jest wytarowana. No i sprawdzamy. Kartusz waży, jak widzicie, sto dziewięćdziesiąt dziewięć gram. Pusty kartusz. One ważą mniej więcej podobnie od tam stu osiemdziesięciu do dwustu dziesięciu, w zależności jakiego materiału są wykonane i jakie przez jakiego producenta, no ten sto dziewięćdziesiąt dziewięć gram. I teraz zasada jest prosta. Ja napełniam te kartusze do mniej więcej osiemdziesięciu procent pojemności. Fabryczna pojemność tego kartusza to trzysta gram. Odejmuję od tego dwadzieścia procent, czyli sześćdziesiąt gram, dwieście czterdzieści gram gazu. Łączna waga, łatwo wyliczyć, dwieście plus dwieście czterdzieści, czterysta czterdzieści gram maksymalnie ten kartusz powinien ważyć. Bo pamiętajcie, to jest waga netto, czyli waga samego, samego gazu, który jest zgromadzony w tym. Czyli łącznie razem z kartusz plus gaz powinno to wyjść czterysta czterdzieści gram mniej więcej. Tu fabrycznie był propan butan, natomiast nie wiem, w jakich proporcjach jest ta mieszanka. To, co mam tutaj, to też jest propan butan, bo to jest gaz, który jest z, no, z dystrybutora normalnie, ze stacji L P G, natomiast może mieć inne proporcje. I po to, aby, że tak powiem, zaoszczędzić sobie kłopotów tego, żeby wydało denko, czy rozszczelnił się zawór, lepiej zachować ten mały tam bufor bezpieczeństwa dwadzieścia procent. Wtedy mamy spokojną głowę, że nic się nie wydarzy, kartusz się nie rozszczelni, nie wydnie dna i nic się z tym nie stanie. Od dlatego ja tak zawsze napełniam. Ale jeszcze raz przypominam, w ogóle nie wolno tego robić. Przewód jest podłączony do butli. Teraz butla do góry nogami.
To jest ważna rzecz, bo gaz u góry butli jest w fazie lotnej, na dole jest w fazie ciekłej, więc żeby napełniać fazą ciekłą, a nie lotną, kartusz trzeba go przewrócić, butlę przewrócić do góry nogami. Odkręcamy złączkę i odkręcamy na chwilę zawór, żeby wypchnąć powietrze, które zgromadziło się w przewodzie. Ten przewód ma pół metra, więc do tego trochę powietrza się zgromadziło, żeby nie pchać do kartusza, do kartusza gazowego powietrza i później go odpowietrzać, choć i tak trzeba będzie to zrobić. Trzeba po prostu wypchnąć ten, ten gaz, który się zgromadził w przewodzie, więc wypychamy. O, aż zaczął lecieć gaz. W tej chwili mamy w przewodzie gaz, a nie powietrze. Teraz podłączamy tą złączkę do kartusza gazowego. Kartusz podłączony, zawór otwarty. Otwieramy zawór i zaczynamy przelewać gaz. Na pewno słyszycie, gaz się zaczął przelewać. To chwilę trwa. Można trochę go obrócić, żeby przewód był niżej. W momencie, kiedy się przestanie przelewać, trzeba rozkręcić, zważyć, upuścić znowu troszkę powietrza, które się gromadzi, bo siłą rzeczy tak czy siak tutaj się przelewa nie tylko sam gaz L P G, ale także, e, także powietrze. Więc żeby proces przelewania trwał, trzeba co jakiś czas odpowietrzać. Zakręcamy, odkręcamy kartusz, bierzemy wagę i sprawdzamy, ile się przelało. No, przelało się jak na razie niewiele. dwieście dwanaście, było sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli no, czynność trzeba powtórzyć. Upuszczamy powietrze, podłączamy z powrotem i czynność powtarzamy. Jak słyszycie, gaz się przelewa. Nie wiem, czy to słychać. Ja to słyszę. Ok, sprawdzamy, ile się przelało. Mamy trzysta, czyli przelało się około stu gram gazu. Znowu trzeba powtórzyć czynność, znowu upuścić powietrze.
I od nowa. Wszystko idzie troszeczkę szybciej, jeżeli jest dużo gazu w butli. To już mam, mówię, końcóweczkę. Jest to troszeczkę wolniej ten proces chodzi, bo ciśnienie jest mniejsze. No ale nigdzie się nie spieszy. Zresztą pośpiech jest skazany przy łapaniu pcheł. Tutaj lepiej zachować daleko idącą ostrożność. Chociaż w ogóle nie wolno tego robić, nie? Także pamiętajcie. Kolejne sprawdzenie. trzysta siedemdziesiąt cztery, czyli przelało nam się w granicach stu siedemdziesięciu gram. Przypomnę, że ma czterysta czterdzieści łącznie ważyć w momencie, kiedy będzie napełniony z tym zapasem dwudziestoprocentowym. Także no, tą czynność jeszcze co najmniej raz czy dwa razy muszę powtórzyć i za chwilę pokażę efekt końcowy. No dobra, czwarty raz, czwarty raz ważymy i mamy czterysta czterdzieści sześć gram. O sześć gram prze-, przewaliłem, że tak powiem, no ale to nieistotne. To już są aptekarskie ilości. W każdym razie kartusz został napełniony. Za chwilę podłączę do kuchenki, pokażę Wam, że to wszystko działa. I na tym operacja się zakończy. Dziś operacja zakończona sukcesem. Pozostaje nic innego jak uruchomić kucheneczkę. Proszę bardzo. Mamy nowy gaz. Koszt napełnienia takiego kartusza to jest poniżej dwóch złotych. Myślę, że nawet złotóweczkę takiego trzystogramowego. W sklepie taki kartusz kosztuje no, około dwudziestu złotych, a nawet i więcej, w zależności w jakim sklepie. W Decathlonie to jest trzydzieści parę złotych, więc no, różnica jest kolosalna. Nie wolno tego robić, przypominam. Natomiast raz, że koszta, dwa, po co śmiecić, po co wyrzucać puste kartusze, które są w pełni sprawne, które w pełni nadają się do ponownego użycia. Po cholerę zaśmiecać środowisko, kupować nowe, wydawać dużo pieniędzy, kupić raz i można taki kartusz na pewno co najmniej kilkadziesiąt razy napełnić. Dopóki, dopóki, że tak powiem, działa ten zawór, dopóki z tym, ten, ten zawór się w jakiś sposób nie rozszczelni, a one są dosyć trwałe i, i tu się naprawdę nic złego z nimi nie dzieje.
To do tej pory można ten kartusz sobie swobodnie, swobodnie napełniać. Czy te trzystugramowe, czy no już w ogóle te stugramowe, które są koszmarnie drogie. Za ten akurat zapłaciłem dwadzieścia jeden złotych bodajże z wysyłką z O L X-a i tylko dlatego, że na O L X-ie była jakaś wysyłka za pięć złotych. Ale normalnie w sklepie w Decathlonie ponad trzydzieści złotych za sto gram gazu. Ludzie, sto gram gazu. To jest po prostu, nie wiem co to jest, ale to jest genialny biznes i zazdroszczę tym, którzy to, e, którzy to produkują i sprzedają. Te kartusze także można swobodnie napełniać, tak samo jak te czterystopięćdziesięciogramowe, tak samo jak te. Znaczy nie wolno, ale można. Ot tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało w komentarzach. Widzieliście, jak cały proces wygląda. Ta złączka, którą ja posiadam, nie posiada takiego zaworu, którym można upuszczać powietrze. Są złączki, też linki do tych złączek Wam wkleję w komentarzu, znaczy nie w komentarzu, tylko w opisie filmu. I są takie złączki, które nie wymagają tego, aby odkręcać za każdym razem zawór z, z kartusza i po prostu jest zawór taki bezciśnieniowy, który pozwala upuścić powietrze, czyli zrobić to samo, co ja robiłem tą wykałaczką, tak? I po prostu tym upuszczałem to powietrze. Ten zawór umożliwia to bez odkręcania do butli. Natomiast ja i tak preferuję ten sposób z racji tego, że mogę na bieżąco sobie kontrolować tą wagę i nie muszę za każdym razem tej wagi tarować i no, uwzględniać wagi samego tego, tej złączki i tym podobnych rzeczy. Wolę odkręcić dla świętego spokoju, zważyć na wadze. Wiem wtedy, że na pewno napełniam tyle, ile powinienem, że nie przekroczę tej wagi. No i mam jakby spokojny, spokojną głowę. A czy to trwa dwie minuty dłużej, czy krócej, to jest naprawdę nieistotne. Nawet lepiej, bo wolniej to dokładniej i mniejsza szansa na popełnienie jakiegoś błędu. Także jeszcze raz mówię, link do tego i do tej drugiej złączki będzie w opisie filmu. A na dzisiaj co no? Пока, друзья, пока.